Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media. Dziękuję, miłego oglądania.
Spod drzwi Centrum Współpracy Polsko-Niemieckich Służb w Świecku wraz z wicemarszałkiem Sejmu, posłami Krzysztofem Tudujem, Michałem Połuboczkiem. Jesteśmy dzisiaj i również z Parlamentarnym Zespołem do Spraw Nielegalnej Imigracji tutaj. Bardzo dobra, prawie trzygodzinna rozmowa z przedstawicielami polskich służb. Rozmawialiśmy ze Strażą Graniczną, rozmawialiśmy z przedstawicielami Policji oraz Służby Celno-Skarbowej. Droga jest nam kwestia imigracji, imigracji postrzeganej w sposób odpowiedzialny, dlatego pozwoliliśmy sobie tutaj przyjechać, zadać, zadać szczegółowe pytania co do liczb, co do, co do procedur, co do systemów współpracy polsko-niemieckiej. Zaskoczyło nas kilka kwestii, liczby, które, liczby, które słyszeliśmy z doniesień medialnych o, o, o imigrantach, którzy cofani byli z granicy niemieckiej do Polski, częściowo się potwierdzają. Będziemy te sprawy nadal drążyli na poziomie parlamentarnym, zadając pytania w postaci, w postaci zapytań poselskich. Dziękujemy za to spotkanie, dziękujemy za poświęcony czas i teraz poproszę o, o, o marszałka, wicemarszałka Sejmu Krzysztofa Bosaka o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Również się cieszę, że tutaj wspólnie z posłami mogłem gościć, szczególnie z osobami, które rzeczywiście zajmują się tym tematem. Poseł Krzysztof Mulawa jest członkiem Komisji Specjalnej Komisji Śledczej do spraw afery wizowej. Poseł Krzysztof Tuduj członkiem Komisji Spraw Wewnętrznych odpowiadającej za nadzór nad służbami, które tutaj pracują. Tutaj dzisiaj podczas naszej wizytacji dowiedzieliśmy się, że w tym skromnym budyneczku, właściwie w infrastrukturze dawnego przejścia granicznego, współpracuje aż dziewięć różnych służb mundurowych z dwóch stron granicy. To, co nas najbardziej interesowało, to były detale procedur związanych z pracą Straży Granicznej we współpracy ze swoimi odpowiednikami z Niemiec, jeżeli chodzi o zawracanie do Polski nielegalnych imigrantów, którzy szlakiem migracyjnym próbują docierać przez terytorium państwa polskiego do Niemiec. Interesowało nas zweryfikowanie liczb, które krążą w mediach, podawane przez stronę niemiecką, relacjonowane przez niektóre polskie media, liczby idące w tysiące, oraz podejrzenie, że na bazie zawracania do Polski wprowadzane są osoby nie tylko zatrzymywane na przejściach granicznych, ale także no, być może zatrzymywane gdzieś indziej na terytorium Niemiec. Uzyskaliśmy bardzo wiele odpowiedzi. Tutaj przyjął nas i na nasze pytania odpowiadał zarówno dowódca tej jednostki, tego Centrum Współpracy, jak i zastępca komendanta Nadodrzańskiego Oddziału Straży Granicznej. Również dziękuję za obecność funkcjonariuszom policji i Inspekcji Celno-Skarbowej.
Natomiast jakie są liczby? No, przede wszystkim trzeba powiedzieć, że liczby zawróceń, jest kilka procedur przekazywania imigrantów pomiędzy państwami. Mówiąc w uproszczeniu, są to cztery. Na bazie konwencji dublińskiej, na bazie procedury pełnej readmisji, na bazie procedury uproszczonej readmisji i zawrócenia. Nas interesowała ta ostatnia pozycja, czyli te zawrócenia. One się pojawiły w momencie przywrócenia kontroli przez Niemcy. Wcześniej, kiedy kontroli granicznej nie było, nie było możliwości zawróceń, kontrola się pojawiła, służby graniczne niemieckie zawracają. Ile osób zawracają? No, z informacji za ten rok wynika, że zawrócone zostało sześć... Momencik, momencik.
sześćset osiemdziesiąt dwie osoby.
To były tak, sześćset osiemdziesiąt dwie osoby. No właśnie. Zrobiłem dużo notatek i w momencie, kiedy to jest potrzebne, to się ta liczba zaplątała. Natomiast w tym roku od stycznia do, do, do końca września to było ponad sześćset osób. Jednocześnie z Komendy Głównej mamy informację, że w sumie na bazie wszystkich innych procedur do Polski zawracane było ponad pięćset osób. Warto zwrócić uwagę, że ta liczba sześćset osiemdziesiąt osób to jest liczba tylko za Nadodrzański Oddział Straży Granicznej. Mamy jeszcze Pomorski Oddział Straży Granicznej, który również współpracuje z Niemcami. Więc ta faktyczna liczba zawróceń może być większa. Najbardziej medialny przypadek zawrócenia, gdzie pozostawiono y, tych imigrantów bez przekazania ich na naszym terytorium, które było przez stronę i polską, i niemiecką uznane za nadużycie. Ten najbardziej medialny przypadek nie miał miejsca na terenie Nadodrzańskiego Oddziału Straży Granicznej, tylko na, na terenie Pomorskiego Oddziału Straży Granicznej. Natomiast y, danych pełnych dla całego kraju, trzeba to powiedzieć uczciwie, w tej chwili nie znamy, dlatego że te dane od Nadodrzańskiego Oddziału to są inne dane niż te dane z Komendy Głównej, one dotyczą innych procedur. My więc będziemy się na piśmie zwracać do Komendy Głównej Straży Granicznej, znając już wszystkie tryby, w jakich imigranci są przekazywani pomiędzy państwami, o pełne dane ze strony Komendy Głównej Straży Granicznej. Też po to, żeby po prostu i opinia publiczna, i media, i politycy wiedzieli w ogóle, o czym rozmawiamy. Jest jednak bardzo znacząca różnica pomiędzy kilkuset przekazaniami, a pomiędzy kilkoma tysiącami przekazań. Dokumentacja, którą otrzymuje strona polska, jest bardzo skąpa, tak wynika tutaj z naszej rozmowy. Jest to po prostu decyzja administracyjna strony niemieckiej o zawróceniu, o odmowie wjazdu danego imigranta. To, co jest Istotne to, że ponad połowa tych zawracanych to Ukraińcy. Ukraińcy, których Polska zalegalizowała pobyt masowo. Natomiast Niemcy w tej chwili wstrzymali już przyjmowanie do siebie uchodźców czy imigrantów z Ukrainy i jeżeli ktoś, kto w Polsce jest legalnie jako obywatel Ukrainy, próbuje przejść na stronę niemiecką, jest zawracany. Więc ponad połowa tych zawróceń to Ukraińcy. Mamy oczywiście bardzo wiele pytań, dużo też innych wątków poruszyliśmy, takich jak wejście w procedurę azylową, regulacje prawne funkcjonowania Straży Granicznej, Policji, współpraca pomiędzy Strażą Graniczną a Policją, współpraca pomiędzy naszą Strażą Graniczną a Bundespolizei po stronie niemieckiej. Będziemy te sprawy drążyć, będziemy się nimi zajmować. Naszym celem jest jak najwyższy poziom bezpieczeństwa obywateli polskich. Polska jako kraj bezpieczny, Polska jako kraj, który nie jest szlakiem nielegalnej imigracji. W tym celu dzisiaj tutaj byliśmy, w tym celu zadawaliśmy wszystkie pytania i jak powiedziałem, będziemy się tymi sprawami zajmować. Czy mają Państwo jakieś pytania? Jeżeli nie ma pytań, może komentarz jeszcze, proszę.
Jeszcze może dodałbym jedną rzecz. Kolejne grupy, grupy poza Ukraińcami to są Afgańczycy, Syryjczycy, Pakistańczycy. To, to też padło na dzisiejszym, na dzisiejszym i Gruzini przede, przede wszystkim, i Gruzini, tak, na dzisiejszej, na dzisiejszym spotkaniu.
Gruzini, tak.
I to drugą rzeczą, którą chcę podkreślić, to jest pewnego rodzaju zaufanie, ponieważ ilość dokumentów przekazywanych w momencie, w momencie przekazywania również imigranta, ta ilość dokumentów przekazywana ze strony niemieckiej do Polski jest dosyć ograniczona, także współpracujemy na, na zasadzie zaufania. My jako strona polska liczymy, że to zaufanie nie będzie, nie będzie nadszarpnięte i nadal ta ograniczona ilość dokumentów będzie powodowała, że będziemy w stanie przyjmować przekazywane ilości ze strony niemieckich imigrantów.
Tak, war- warto podkreślić, że również strona polska następnie tych, którzy nielegalnie przekroczyli granicę, przekazuje, zawraca, czy w procedurze uproszczonej bądź pełnej readmisji deportuje. Jesteśmy oczywiście zwolennikami tych, którzy nielegalnie przebywają na bazie naszego państwa, aby ich z Polski skutecznie deportować. Uważamy, że procedury są zbyt rozwlekłe, zbyt skomplikowane. Naprawdę, jeżeli ktoś do Polski nie wjechał legalnie, nie powinno być możliwości przedłużania jego pobytu tutaj pod dowolnymi pretekstami. Nie podoba nam się też to, że w tej chwili jest taka procedura, że w zasadzie Straż Graniczna, nie mając wyjścia zgodnie z prawem, przekazuje komuś decyzję o tym, że ma opuścić nasze terytorium, po czym puszcza go wolno, licząc na to, że może on się stawi do ośrodka, w którym powinien oczekiwać i organizować sobie wyjazd z kraju. To jest, to jest niestety niepoważne, podobnie jak niepoważne jest to, co się dzieje na naszej wschodniej granicy, gdzie z jednej strony wojsko, policja, funkcjonariusze Straży Granicznej walczą o utrzymanie granicy, o to, żeby nie była legalnie przekraczana, ale jak już ktoś ją przekroczy i zostanie zatrzymany, to dostaje dyspozycję, że ma się stawić do ośrodka i oczywiście mało kto do tego ośrodka dociera.
To są rzeczy, które musimy zmienić na poziomie przepisów i na poziomie praktyk, natomiast one akurat nie dotyczą Nadodrzańskiego Oddziału Straży Granicznej. W międzyczasie znalazłem te dane, które chciałem zacytować, więc jeszcze raz prawidłowo je powtórzę. A mianowicie podczas spotkania ustaliliśmy, że tych odmów wjazdu ze strony niemieckiej pomiędzy styczniem a końcem sierpnia tego roku było w sumie sześćset osiemdziesiąt dwa, z czego dominującą grupą byli Ukraińcy, następnie Gruzini, a później Afgańczycy, Syryjczycy, Irakijczycy i wszystkie nacje na świecie, które nielegalnie migrują. Istotną informacją również, którą otrzymaliśmy, jest lista państw, z których obywatele nie są z Polski deportowani. Jak się dowiedzieliśmy, każde państwo unijne ma swoją listę takich państw. To wynika zarówno z trudności z odbiorem, że te państwa nie chcą przyjmować swoich obywateli, albo są w stanie wojny, albo jakiegoś konfliktu, albo mamy z nimi napięte relacje dyplomatyczne, jak również wynika to niekiedy z polityki naszego państwa. Taką listę państw, do których deportacji nie przeprowadzamy, otrzymuje Straż Graniczna z Urzędu do Spraw Cudzoziemców i to są takie państwa jak Afganistan, Syria, Jemen, Somalia, Erytrea, Wenezuela. Te osoby wchodzą w tak zwany pobyt tolerowany. To nie jest pobyt legalny, ale też nie ulegają deportacji. Jest to niepokojące, bo jest to lista państw, z których pochodzi wiele osób sprawiających kłopoty. To także sprawa, którą będziemy drążyć. Warto też podkreślić dla mediów z województwa lubuskiego, dla mediów lokalnych, że województwo lubuskie leży na szlaku nielegalnej migracji. Leży na szlaku nielegalnej migracji i to, co usłyszeliśmy od zarówno funkcjonariuszy policji, jak i Straży Granicznej, to, że wiele zatrzymań jest dokonywanych także na naszym terytorium i to, ta nielegalna imigracja zarówno idzie przez pociągi, przez pojazdy towarowe i osobowe, jak i również na piechotę, zarówno przez mosty, kładki, przejścia piesze graniczne, udając turystów, udając ludzi robiących zakupy, udając pracowników, udając kadrę podróżującą pierwszą klasą pociągu w najróżniejsze sposoby. Walczy z tą nielegalną imigracją strona polska, walczy strona niemiecka, a my będziemy poprawiać rozwiązania legislacyjne tak w ramach pracy Sejmu, jak i w Zespole do Spraw Nielegalnej Migracji.
Ostatnia uwaga, której jeszcze chcę zwrócić uwagę. Tak jak powiedział Krzysztof Bosak, procedury są rozwlekłe, ale to nie jest, na, to nie jest najbardziej niepokojąca kwestia. Te procedury bardzo często są nieefektywne i nie powinniśmy tylko mówić o stosowaniu się do procedur, ale również powinniśmy mówić o nowych procedurach, które spowodują, że nie będziemy mieli takich sytuacji, jak opisywała dzisiaj strona, z którą rozmawialiśmy, Straż Graniczna, że potrafią z niektórymi osobami, imigrantami widzieć się kilkanaście razy. To znaczy procedury są też również i rozwlekłe, ale również nieskuteczne i to również jest kwestia, którą w naszym państwie należy jak najszybciej załatwić.
Co z tym zrobicie, będzie jakaś
Oczy, oczywiście, że tak. Na, parlamentarny zespół wizytował w lipcu przejścia graniczne z Białorusią. To było, to było nasze, nasze spotkanie i próba powiedzmy dowiedzenia się na miejscu, jakie są problemy, jakie są jakie kwestie wynikają z tej imigracji na wschodzie. To jest kolejne posiedzenie wyjazdowe, gdzie mamy już powiedzmy pełny obraz sytuacji na zachodzie, na wschodzie i teraz nastąpią, nastąpią nasze działania legislacyjne. No, musieliśmy tutaj przyjechać, żeby dowiedzieć się faktów, nie polegać tylko i wyłącznie na doniesieniach, doniesieniach medialnych.
Dodam, że w odpowiedzi na pytanie pana redaktora, że znaleźć rozwiązanie legislacyjne nie jest łatwo, bo jest to dziedzina silnie krępowana przez prawo międzynarodowe, którego przykładem jest konwencja dublińska, ale którego przykładem także jest pakiet o migracji i azylu uchwalony przez Unię Europejską, co do którego już w tej chwili rząd zapowiada, że będzie go renegocjował i w Polsce chyba nie ma siły politycznej, która by go popierała, a jednocześnie jest on prawem w sposób ważny uchwalonym w Unii Europejskiej. Więc my też po to rozmawiamy z przedstawicielami różnych służb, żeby zrozumieć tą materię i żeby zrozumieć, gdzie są te aspekty nieregulowane prawem międzynarodowym, gdzie wchodzi kwestia prawa krajowego albo po prostu praktyki, na podstawie której możemy coś tutaj zmienić na lepsze, bo ostatecznie to jest nasz cel, żeby coś po prostu tutaj zmienić na lepsze. Dziękuję bardzo.